Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym filmiku i dzisiaj zrobię sobie pojedynek pomiędzy mini puszkami z edycji Euro 2016 i z FIFA 365. Puszkę kupiłem sobie dzisiaj w Carrefourze, a puszkę FIFA 365 zakupiłem sobie na Cards Planet. Dzisiaj, mówię dzisiaj, no ja dzisiaj nagrywam to w sobotę, a wy pewnie będziecie oglądać ten filmik w niedzielę. Dobra, w każdej puszce jest po 5 saszetek i jedna karta limitowana, więc otwórzmy sobie może najpierw puszkę z Euro 2016. Dobra. I teraz może FIFA 365. Oj, zjechała mi puszka. Oj, ciężko. Dobra, udało się. No i cóż. <laughs> Zobaczmy teraz, jakie są limitki w Euro 2016. Mam nadzieję, że to nie będzie Ramos, którego chyba miałem ostatnio. A limitką w Euro 2016, no niestety <laughs> jest Sergio Ramos. No cóż, trudno. Jest Sergio Ramos, jest to moja powtórka, więc mogę się z kimś wymienić. A w FIFA 365 limitką jest, zaraz zobaczymy. No ciekawe, kto to będzie. O, Luka Modric. Jest i Luka Modric. A coś nie mogę zoomu złapać. Dobra, jest Luka Modric. No ale teraz zaraz zobaczymy, co będzie w saszetkach. Dobra, Sergio Ramos i Luka Modric. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, lecimy. Zobaczmy najpierw, co będzie w euro. Dobra. Bierzemy tylko karty specjalne. No i dobra, tutaj mamy Rakicki. Dobra, bazówki to nie będziemy może. I mamy pierwszą kartę specjalną. Jest to karta 11, Słoweńska Republika. I Game Changer Marco Reus. Dobra. Zobaczmy teraz, co będzie w FIFA. O, FIFA już dawno nie otwierałem. No i dobra, co my tutaj mamy?
Bazówka, bazówka. O, tu coś odwróconego. Tutaj mamy International Star Aguero. A drugą kartą specjalną <laughs> Key Player Luka Modric, Real Madryt. Dobra. Lecimy drugą saszetkę z Euro. Ciekawe, czy tutaj też będą z tyłu te dwie karty specjalne. W sensie one były chyba z przodu. <laughs> No i dobra. Duris. Duris, Słoweńska Republika. O, Hector, Evans. I pierwszą kartą specjalną, o, karta numer 3. I tutaj mamy Chorwację, Islandię i Włochy. No nie mam tej karty. I jeszcze tutaj mamy na dodatek One to Watch. <laughs> Szatow. One to Watch. One to Watch często mi wpada w pojedynkach z PePe Square. Tak, jeżeli ktoś nie widział naszego drugiego pojedynku na kanale PePe Square, to link znajdziecie pod tym filmikiem. No i dobra, co my tutaj mamy? Kaje, Lang. Tutaj mamy Buffona z Juventusu, Pavon. I pierwszą kartą specjalną jest ikona. Ikona Arjen Robben. Wow, no pięknie. Jest ikona. A tutaj mamy jeszcze bazówkę. No, nieźle. Dobra, czekajcie chwilkę, muszę te bazówki jakoś tu poukładać. Dobra. Kolejna saszetka z euro. No powiem wam, że na razie FIFA ma fajniejsze karty. W sensie na razie ta ikona. O, tu chyba też coś będzie, bo już widziałem. Niani, Oshi, Laini. O, Vida i pierwszą kartą specjalną jest karta Passion and Pride. I tu jest Inventiveness El Shaarawy. Wow, ale ta karta jest świetna. No pięknie. No to chyba będzie na razie remis, ale teraz lecimy tutaj Gareth Bale i FIFA 365. No pięknie, Inventiveness El Shaarawy. Dobra, tutaj mamy Casillasa. I bazówki, bazówki, Tosic, H. <laughs> I pierwszą kartą, aha, no i tylko będzie Defensive Rock Varan. A tutaj mamy bazówkę. Dobra. No, zostało jeszcze po dwie saszetki. A dobra, polećmy teraz może znowu FIFA 365.
FIFA 365. Ja lubię tą edycję, naprawdę świetna edycja. Dobra. Mamy zoom, jest, dobra, lecimy. Bazówki to nas nie interesują. I tu co mamy? Tutaj jest bazówka Isco i tutaj mamy kartę Dynamo Maxwell PSG. Przedostatnia saszetka z Euro 2016. Zobaczymy, co tutaj będzie. No ale coś mi się wydaje, że jak ten Inventivenes wpadł, to chyba już nic nie będzie. No ale zobaczymy. O, jest Polak. Grosicki. Mamy Polaka. Balta. Eliseu na karcie Dynamo. No nie wiem, czy mam zaliczać te karty, czy nie. No nie, bo to jest teammate, to niech tak będzie, dobra. Pedro, key player, teammate i jest oficjalna piłeczka. Jest oficjalna piłka. Także jest spoko. Dobra. No i ostatnia saszetka z FIFA 365. Huntelaar. A powiem Wam szczerze, że obydwie puszki są udane. Tutaj była ikona, tam był Inventivenes i jeszcze oficjalna piłka. Dobra, tu mamy bazówki. O, sorry, nie zauważyłem, że nie ma zoomu. Pardo. <laughs> A tu coś odwróconego, tutaj też. Draxler. I tu mamy pierwszą kartę specjalną Defensive Rock. Bonucci. I mamy jeszcze na dodatek Fans Favorite Medal. Dobra, i ostatnia saszetka z Euro 2016. Zobaczymy, może tu coś będzie ciekawego. Aha, jeszcze miałem coś tylko sprawdzić. Oficjalna piłka wpada na 1 na 84, a Inventivenes 1 na 15. <coughs> Dobra, ostatnia saszetka z puszki, z mini puszki. Allen z Walii. O, <laughs> kolejna bazówka z Walii. Tutaj mamy Czeską Republikę, karta Dynamo, ale teammate. To się nie liczy. Uuu! Aha, już myślałem, <laughs> że to jest ten. Dobra, nieważne. Logo Rosji. No fajnie. I tu jeszcze jest Game Changer. No Game Changera możemy tu też zaliczyć, bo nie ma napisu Teammate, czyli Game Changer jeszcze tu wpada. A tak szczerze mówiąc myślałem, że to jest No to logo UEFA. Nie wiem, czemu mi się tak to skojarzyło. Dobra, moi kochani, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No jak widzicie, limitka z puszki Euro 2016 jest to Sergio Ramos, a z FIFA 365 Luka Modric. A jeżeli chodzi o karty specjalne z FIFA 365, to tutaj był Fans Favorite, Defensive Rock, karta Dynamo, Defensive Rock, no i przepiękna karta ikona Robben. Niech on sobie tutaj stoi, Key Player i International Star. A jeżeli chodzi o Euro 2016, no to było trochę więcej. Był Game Changer. Oj, co z tym zoomem? Jest, o, łapie ten tył. Dobra. Game Changer, tutaj było logo Rosji. No nie, no coś mi dzisiaj ten zoom nie daje żyć. <laughs> Oficjalna piłka. Inventivenes, naprawdę świetna karta. A ta piłeczka niech też sobie tutaj będzie. Passion and Pride, One to Watch. Tutaj mamy te herby. Game Changer i karta 11, Słoweńska Republika. Dobra, moi kochani, ja Wam życzę jeszcze raz wesołych świąt. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!